Cześć, witajcie. Skipper TV. No, 8 października, tak? To już 8 października. Szczyt sezonu. Szczyt sezonu zarówno w Chorwacji, jak i w Grecji. Praktycznie wszystkie jachty pływają. Poprzedni Skipper TV z prognozą był tydzień temu, bo tydzień był po prostu piękny. Był po prostu lajtowy, niezbyt silne wiatry, przynajmniej w Chorwacji. W Grecji to tak sprawdziło się to, co mówiłem w niedzielę poprzednią. I dalej wychodzi na to, że październik jest cudownym miesiącem do żeglowania. Z roku na rok pogoda jest, powiem szczerze, ładniejsza niż we wrześniu. A temperatura wody niewiele mniejsza niż we wrześniu, dla tych, którzy się kąpią. Ale też, żeby już zbytnio nie przedłużać, przejdziemy do prognozy pogody. Ok, zobaczmy, czy jest. O, ok. No dobra, zaczynamy od Chorwacji. Upozorenie po południu, na południowym i części środkowego Adriatyku może być porwisty wiatr northwest 35 do 40 węzłów, a w nocy z kolei od strony wybrzeża, od strony lądu northeast wiatr 35-40 węzłów. Ale to gdzieniegdzie. W środku, północny Adriatyk, northwest 4 do 10, a na części południowej gdzieniegdzie do 14 węzłów. W nocy, oczywiście przy Welebickim kanale, Bora zwiększająca się 10 do 20 węzłów, ale z rano się osłabi. Może 1 do 2 na części południowej północnego Adriatyku, gdzieniegdzie 3. Widzialność 20 km i co jest fajne, bardzo przejrzyste niebo. Niewiele chmurek. Środkowy Adriatyk, Nordwest 6 do 16, będzie się wzmagał do 22 węzłów po południu, w końcu, żeby pod koniec dnia się osłabić do 16 węzłów. W nocy z kolei z wybrzeża Bora 12 do 22 węzłów, ale jutro się osłabi, może będzie 2 do 3.
Przepraszam, Pawełku, przymknij tam drzwi, żeby ten, o. To musimy troszkę hałasy zewnętrzne troszkę zniwelować. Morze 2 do 3, a na otwartym części w południowej części środkowego Adriatyku nawet do 4, widzialność do 20 km. Niebo bezchmurno z niewielkimi zachmurzeniami. Aladyn. Lecimy do Aladyna. Wiatry, porywy, od razu pokazuję, jak się to robi. Część północna, czas, pamiętajmy, UTC. 9 UTC, czyli 2 godziny dalej, local time. Popatrzmy, wyraźne wiatry północno-zachodnie, mistralowe do 10 metrów na sekundę w porywach. Dalej popatrzmy sobie to samo praktycznie przez całą niedzielę, niezmiennie, tylko wokół Krku, Kresu i na północnej części Rabu wiatry właściwie niewielkie albo bezwietrznie. Co się dzieje z niedzieli na poniedziałek dla tych, którzy dzisiaj wypłyną? Popatrzmy, nic się nie zmienia. Natomiast jeżeli mielibyście stawać na kotwicach, na bojach, zwłaszcza w tej części, gdzie jest Losin, na południe raczej zalecałbym stawanie w zatokach osłoniętych od wiatru północno-zachodniego i północnego. I poniedziałek, popatrzmy, praktycznie poniedziałek północ będzie wręcz bezwietrzna do godziny 12 w południe i tu zaczyna się zmiana wiatru, będzie wiatr wiał południowy. Ale taki do 5 metrów na sekundę, może w porywach do 8, spokój, cisza, poniedziałek, popatrzmy, 18 czy 20 lokalnego czasu, wiatr się zmienia w nocy na północny, północny wschód i tu jeżeli ktoś chce z poniedziałku na wtorek stawać na kotwicy, to też zalecam stawanie w zatokach, które są osłonięte od wiatru północnego i wschodniego, ale ten wiatr naprawdę może być niewielki albo wręcz zerowy. I wtorek, popatrzmy sobie, dopóki sięga Aladyn, wszystko jest północno-zachodni wiatr, potem o 12 praktycznie bezwietrze, czyli praktycznie wtorek, można powiedzieć, dzień silnikowy. Jak tak dalej pójdzie. Patrzmy sobie teraz na środkowy Adriatyk, tu gdzie najwięcej jachtów pływa. Przejdźmy sobie na czas UTC, 6 to jeszcze dalej, 9 UTC. I tu już wyraźnie widzimy Mistral, ale uwaga, ten Mistral jest w tej chwili bardziej za linią wysp zewnętrznych, wyczuwalnej. Ja stoję w Biogradzie i w Biogradzie praktycznie, czyli tutaj jest praktycznie bezwietrznie. I to jest o tej godzinie. Popatrzmy, w ciągu dnia Mistral będzie się wzmagał. Uwaga na elementy Trogir Solta. Tu będzie wiatr przy brzegu najmocniejszy, bo nawet w porywach do 13 metrów na sekundę. I to jest godzina 12 UTC, czyli 14 local time. I popatrzmy znowu, jeżeli wieje Mistral, to po południu ten Mistral od Trogiru na południe będzie coraz mocniejszy. Jeżeli chodzi o północ od Szybenika słabszy i najsłabszy pomiędzy wyspami Długi Otok i Kornat, ale już na zewnętrznej części, na otwartym Adriatyku nawet do 10 metrów na sekundę. I popatrzymy, co się dzieje niedziela, 18 czy 20. Jeżeli ktoś by chciał stawać na kotwicy z niedzieli na poniedziałek, to zdecydowanie osłonięci dobrze od wiatrów północno-zachodnich, bo ten Mistral, a właściwie Mistral jak Mistral, bo generalnie Mistral powinien o zachodzie słońca zdychać, no, a on jak widać tutaj, popatrzcie, nie za bardzo zdycha, co najwyżej w nocy tu w długi otok Kornati może nie będzie wiało do Biogradu, ale już tutaj od Trogiru na części zewnętrznej dalej wiatr nawet do 10 metrów na sekundę, a na pewno 8. I teraz z niedzieli na poniedziałek, popatrzmy, wyraźnie widać od Biogradu do Szybenika i części Bracia i Splitu Omiśu zaznacza swoje miejsce delikatna bora, ale delikatna, ale w kolei już w ciągu dnia, poniedziałek praktycznie bezwietrznie zaczyna się ten też dzień silnikowy. Jeżeli już, to wiatr się zmieni na południowy. Ja myślę, że ten południowy wiatr pokazany jest tutaj 5 metrów na sekundę. Myślę, że on będzie troszkę mocniejszy. I zobaczmy sobie poniedziałek, z poniedziałku na wtorek, popatrzmy, właściwie bezwietrze, dobry czas na stawanie na kotwicy, na boi, bo będzie to raczej spokojna noc. Wtorek, 6 UTC, wiatr północno, taki właśnie Tramontana, i potem po południu we wtorek przy wybrzeżu wiatr północno-wschodni, Trogir, popatrzmy do Solty, ale tu bardzo blisko Trogiru już Solta, już mamy wiatry zachodnie, natomiast północ od Biogradu, Szybenika mamy północno-zachodni wiatr Mistral, to taki Mistral tylko ino ino. Wtorek 15 UTC największe wiatry od Szybenika na dół, od północno-zachodnich do zachodnich między wyspami, czyli Brać Hvar, ale piękne do żeglowania. No i popatrzmy, co wieczorem z wtorku na środę wiatr zanika i wychodzi na to, że będzie można sobie spokojnie stawać na kotwicy. Co pokazuje Windy na cały tydzień? Pójdźmy symulację, popatrzmy. Mniej więcej to samo co Aladdin. Nic wielkiego się nie powinno dziać w tym tygodniu. Żadnych ekstremów. Oczywiście pamiętajmy, żeby nasłuchać radia. Pamiętajmy też, że dzieją się też takie rzeczy jak wyłączenia akwenów. W zeszłym tygodniu były ćwiczenia na morzu i ci, którzy nie słuchali radia albo nie słuchali wezwania przez UKF-ki Straży Przybrzeżnej, no mogli zapłacić niezły mandat. Pamiętajcie, słuchajcie radia, nasłuchujcie, sprawdzajcie też ostrzeżenia nawigacyjne. Jak to robić, to jeszcze pokażemy w takim osobnym materiale, który przygotowujemy już na przyszły sezon, jeżeli chodzi o pogodę w Chorwacji, Grecji i wszystkie inne ostrzeżenia. Popatrzmy tutaj, widać, że wyraźnie wiatr się zmienia na południowy do piątku, więc jeżeli chodzi o planowanie trasy, tak żeby mieć wiatr, że tak powiem, z tyłu, no to dzisiaj najlepiej jechać jak najdalej na południe, a potem wracać z wiatrem, choć właśnie cały wiatr przez cały tydzień będzie lekko południowy. Patrzymy sobie teraz radary. Radary są spokojnie, nic nie zapowiada żadnych burz. Teraz, ale pamiętajmy, że burze się mogą pojawić za 2-3 dni i to też sprawdzajcie w prognozach pogody i oczywiście nasłuchajcie radia na kanale 16. Grecja. Popatrzmy sobie, co się dzieje teraz w Grecji. Na razie spokój w Grecji dość, dość fajny. Zarówno na Cykladach, co najciekawsze, zobaczcie, tutaj na Morzu Jońskim, zewnętrzne części pełnego morza od Korfu i tutaj może mocniej wiać. Natomiast cała Sarońska, całe Cyklady, poniedziałek, cisza, spokój, troszeczkę Dodekanes, trochę wieje północno-zachodni wiatr i zobaczymy, dopiero od poniedziałku zaczyna się małe meltemi na Cykladach. Jońskie spokój, Sarońska spokój, Dodekanes spokój, Sporady spokój, Dodekanes nie spokój, przepraszam, tylko już Kos powyżej Rodosu zaczyna wiać, choć może nie jakiś ekstrem. I popatrzmy sobie teraz wtorek, początek wtorku zaczyna się rozwiewać na Dodekanezie mocno, natomiast co ciekawe dalej Zatoka Sarońska, Argolicka cisza i Cyklady zatrzyma w tej chwili sytuację. Taka jest prawda, że jeżeli chodzi o Cyklady, zaleca się żeglowanie po Cykladach właśnie w październiku, bo stosunkowo o wiele mniej występuje, o wiele rzadziej występuje meltemi i też nie z taką siłą jak w ciągu lipca, sierpnia czy września. Ale popatrzmy już środa, co w powrót do przeszłości, meltemi zaczyna wiać i zwróćcie uwagę, że to meltemi również zahaczy troszeczkę zahaczy też Sarońską, trochę dalej, popatrzcie. O, tutaj już trzeba będzie bardzo czujnie w środę, czwartek pływać na całych Cykladach i na części Zatoki Sarońskiej i Argolickiej. Morze Jońskie tradycyjnie spokój i również uspokoiło się za to na Dodekanezie. Natomiast Sporady i Cyklady wieje. Ale może to nie jest jakieś bardzo wielkie meltemi. I zobaczcie, czwartek znowu spokój i piątek piękna, spokojna, praktycznie mało wieczna pogoda na Cykladach, jak wieje tam do 20 węzłów, to można powiedzieć, że nie wieje. To tyle na dzisiaj, kochani. Ja zabieram się do szkolenia. Mamy teraz w tym tygodniu 4 jachty szkoleniowe. Już dużo osób zapisuje się na wiosnę.
Co nas bardzo cieszy. A teraz, jeżeli pozwolicie, to udam się do zajęć. Uważajcie na siebie, słuchajcie radia, sprawdzajcie prognozy pogody, żeglujcie bezpiecznie. Trzymajcie się. Cześć.